Dobry panu! Szkole podstawowej numer 4! Akurat wybuchła bomba!
No, nie.
Panie dyrektorze, możemy chwilkę zająć?
Słucham. Co? Nie.
Możemy.
Nie możecie, bo młodzież marznie i trzeba szybko z powrotem.
Możemy. Ale pan dyrektor nie idzie.
Słucham, idę.
Pan dyrektor... Nie.
No.
Co się stało?
No, był telefonik, że bomba jest podłożona, no i trzeba było na to zareagować.
Ale widzę, że ekipy nie ściągaliście specjalnej.
Co? A to nie była specjalna ekipa?
No chyba nie.
Nie? No nie.
Nie?
Nie było potrzeby po prostu. Sprawa jest w toku wyjaśnienia, no i trudno cokolwiek. Jedno chciałem zapewnić, że teraz jest godzina która? 10:17, to tak jakby była 8:17 i tak dzisiaj będą lekcje. Dziękuję wszystko.
Czyli uczniowie będą dłużej w szkole.
Tak, dłużej, do 16.
A co z tymi uczniami, którzy już poszli na miasto i trudno ich ściągnąć?
Wrócą, na pewno wrócą. Nikt nie poszedł.
A jak pan chce to osiągnąć?
Proszę?
Jak pan chce to osiągnąć?
Nie, oni poszli pod opieką. Nikt, jeżeli ktoś samodzielnie poszedł, to będzie traktowana jako ucieczka z lekcji.
Sprawdziliście budynek, okazało się, że to głupi telefon.
Chyba tak.
Dziękuję.
Sprawa w toku. Dziękuję.
Możecie nam powiedzieć, co się stało?
No, bomba jest w szkole prawdopodobnie. I mają wolne. Cieszę się bardzo.
A jak to wyglądało? Dyrektor przyszedł od klasy do klasy, powiedział idźcie.
Ja przychodzę do szkoły, a tu nagle wszyscy pod szkołą stoją i mówią bomba, bomba.
Do nas do klasy weszła pani i powiedziała, żebyśmy wyszli wszyscy z klasy. Zostawili wszystko i wyszli.
A do szatni po krótki poszliście.
Nie, bo my niektórzy kurtki nie zostawiamy w szatni.
Pan dyrektor zapowiedział, że będziecie się uczyć kilka godzin dłużej dzisiaj.
A to ja o tym nic nie wiem.
W takim razie prawdopodobnie był to głupi dowcip. Czy myślicie, że tak się powinno robić?
No chyba nie, bo to kurczę w końcu jest... No, <laughs> rozumie pan.
Dzięki.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Panie komendancie, jak przebiegały dzisiaj wypadki?
Właściwie od początku dnia, po stwierdzonych, załóżmy, kradzieży pojazdu samochodowego, który mieliśmy w dniu wczorajszym na terenie gminy tutaj kamiennogórskiej, no właściwie dzień zapowiadał się w miarę spokojnie do godziny 9, o której to o której to godzinie żeśmy zostali powiadomieni przez sekretariat Liceum Ogólnokształcącego o podłożeniu bomby w tejże szkole przy ulicy Rosenbergów w Kamiennej Górze.
Sekretariat został powiadomiony telefonicznie.
Tak, z relacji sekretarki usłyszeliśmy, że około godziny 8:30 telefonicznie przez młodą osobę sekretariat został powiadomiony o podłożonej bombie w tej szkole.
Był męski czy damski głos?
To nie był sprecyzowany, załóżmy, przez odbierającą telefon, ale prawdopodobnie był to, tak jak określa, młodzieżowy głos.
I jaki był dalszy tok wypadków?
No w tej sytuacji zmuszeni jesteśmy podjąć rutynowe czynności, traktowania sprawy bardzo poważnie. No więc przede wszystkim udania się na miejsce zdarzenia, wyprowadzenie młodzieży poprzez tutaj dyrekcję szkoły i penetracji całej pomieszczeniem, no, celem sprawdzenia prawdziwości tej informacji.
I okazało się, że informacja jest nieprawdziwa.
I okazało się na szczęście, że informacja jest nieprawdziwa. Wprowadziło trochę dezorganizacji, załóżmy, w szkole, gdyż dyrekcja podjęła tutaj słuszne działania, po prostu wyprowadzenia części młodzieży z tej szkoły. Policja w tym czasie podjęła natychmiastowe działania operacyjno-dochodzeniowe celem ustalenia autora tego telefonu i skutkiem tych działań osoba taka została ustalona i aktualnie prowadzone są czynności po prostu procesowe sprawdzające fakt popełnienia przestępstwa.
Kto to dzwonił?
Z ustaleń wynika, że dzwoniła uczennica szkoły.
A mówiła, dlaczego to zrobiła?
Aktualnie prowadzone są czynności tutaj <laughs> dochodzeniowe w tej sprawie, także jeszcze szczegółowych informacji nie posiadam, ale przypuszczam, że po prostu no, jakiś głupi dowcip, po prostu nie wiem, czym się motywowała, ale żartem bądź uniknięcie jakiegoś sprawdzianu, czy inne jakieś motywacje, no, w tej chwili nieznane mnie i policji.
A co się stało wcześniej? Wcześniej ustaliliście dzwoniącego, czy wcześniej ustaliliście, że nie ma bomby?
No wcześniej ustaliliśmy dzwoniącego, niemniej jednak po prostu no, te czynności sprawdzające musiały być kontynuowane, no, gdyż jeszcze nie były czynności po prostu na tyle wyjaśnione, czy jest to dowcip, czy też po prostu prawda.
Ale bomby szukaliście swoimi siłami, nie wzywaliście specjalnych jednostek z zewnątrz.
Mamy wyspecjalizowane swoje siły policyjne, policjantów przeszkolonych w tym niezbędnym zakresie i pierwsze działania po prostu są to działania policyjne. Po prostu jeżeli by potwierdziły, że rzeczywiście jest tam jakiś ładunek wybuchowy, wtedy wzywamy sił specjalistycznych.
Co grozi sprawcy głupiego telefonu?
No w tej sytuacji no, odpowiedzialność karna, odpowiedzialność przed sądem rodzinnych i do spraw nieletnich przy Sądzie Rejonowym w Kamiennej Górze.
Często się zdarza, że w Kamiennej Górze ktoś informuje o podłożeniu bomby?
No na szczęście nie często, ale takie przypadki bywają.
I zawsze potraficie ustalić sprawcę?
No w 90 paru procentach tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.